Hej, hej kochani, witam Was serdecznie i witam Ciebie nieznajomy. Dawno nieużywana seria. I dzisiaj tak mnie natchnęło, bo tak sobie pomyślałam, co w tych energiach piszczy i od razu tak jakoś mi się skojarzyło, że przyczepił się jak rzep do psiego ogona. Kto do, do Was się poprzyczepiał i nie daje Wam żyć. Jak się przyczepi do tego psiego ogona, no to możesz oderwać razem z sierścią, nie? Trochę może zaboli. Przyczepił się jak rzep do psiego ogona. Taka w ogóle jest jakaś energia aktualna. Co tutaj się pokazało? Dziewiątka buław w odwrocie. Ni to kobieta, ni to mężczyzna. Właściwie to nie wiadomo co. Mamy tutaj jakieś zaburzenie percepcji, jakaś czerwona krata taka z buław, takie oddzielenie, odgrodzenie. Ja tu stoję na swojej drodze, idę swoją ścieżką, a wy wszyscy się odwalcie, nie? Bo to jest po prostu taka energia, kiedy ja się odgradzam od świata, bo mam tu swoją jakąś wizję, ręce w kieszeni, taka poza właśnie pewności siebie. Ale uwaga, karta się odwraca. Przyczepił się jak rzep do psiego ogona. No i właśnie o to chodzi, że tu trzeba się jakoś odgrodzić tą kratką, tym takie ogrodzenie stworzyć, takie zasieki, takie, powiedziałabym, lepsze słowo na to jest asertywność, obrona swoich granic, w sensie mikro i makro de facto. No w ogóle tu by, to jest takie postulowanie, pozamykajcie granice, ale też yy, stwórzcie swój system asertywności. Dlatego, że dziewiątka buław w odwrocie to jest energia, która mówi o niepotrzebnych walkach, o utracie energii na walkę. Czyli <clears throat> walczę tutaj być może jakieś prawa swoje, tak, bronię tych własnych interesów, oczywiście mam to robić, ale w związku z tym, że jest dużo niebezpieczeństw, w związku z tym, że de facto ta twoja siła y, przebicia się przez mur niemożności jest żadna, żadna, od razu mówię żadna, to jest takie zesztywnienie, taki wiesz, paroksyzm przychodzi, takie paraliżowanie. Jakbym nie mógł mówić, nie mógł się ruszać. I może to właśnie taką postawę trzeba przyjąć. Tutaj nie poświęcamy się też na rzecz nikogo i niczego. Po prostu jest tu taka energia ochrony, ochrony siebie, nie? Ochrony tego, co, co mam najcenniejsze, a tak naprawdę to jest ochrona mojej własnej duszy. No to tak może się od razu nie kojarzy, ale de facto do tego się sprowadza.
Hmm, przyczepił się jak rzep do psiego ogona. To tak mi chodziło po głowie, wiecie? Tak od rana, tak już mi chodzi i tak męczy mnie to. W takim sensie właśnie jakby, nie wiem, ktoś tu ci żyć nie dawał, albo po prostu y, przypierał cię do muru, nie? Tak dociskał, dociskał, dociskał. Y. To nawet nie musi chodzić o człowieka, tu nawet nie musi być relacja człowiek-człowiek, tylko jakaś taka sytuacja, nie? Jest w tym coś takiego nieszczerego, takiego... Mm, wokół jest taka po prostu energia jakby rezygnacyjna, takie, taka, właśnie ten przymus, takie, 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 wiecie, te okoliczności, nie? Które tak pchają, pchają pod tę ścianę, coraz bliżej ściany. Człowiek jest tu coraz bliżej ściany bądź pod ścianą. A, więc po pierwsze asertywność, a po drugie yy, po prostu wycofać się też z jakichś takich właśnie sytuacji prowokacyjnych, który, bo to jest taka duża też niechęć do kontaktów z drugim człowiekiem i ja i absolutnie jestem przeciwniczką budowania zasieków <clears throat> i, i murów, w takim sensie, że nie chcę mieć tu z ludźmi do czynienia, nie o to chodzi, ale z niektórymi, którzy się przyczepiają jak rzep do psiego ogona, to rzeczywiście się nie da. <clears throat> I to jest właśnie ta energia, że będą się tobą wysługiwać, a jednocześnie ym, po prostu ym, <clears throat> doprowadzać do ym, jakichś takich y, sytuacji wręcz chorobowych. To oczywiście też jest ostrzeżenie. <clears throat> Dziewiątka była w odwrocie, mówi: nie opuszczaj miejsca zamieszkania ze względu na możliwość strat. Nie wiem jakich, różne mogą być. <clears throat> Zrezygnuj z czegoś, zwłaszcza z jakiejś podróży czy wycieczki, czy przeprowadzki, czy w ogóle przesuń przeprowadzkę na późniejszy termin i uważaj na siebie. Uważaj na siebie, uważaj na siebie, uważaj na siebie. Bo przyczepił się jak rzep do psiego ogona. No i nie wiem, no wiecie, no. Nie wiem, bo wiecie, no masło maślane, ale dziewiątki <clears throat> muszą tutaj coś skończyć, z czymś skończyć. Dziewiątka to są wnioski, to są zakończenia, to jest po prostu energia, która jest wymagająca w takim sensie, że <clears throat> w ramach asertywności unikam niebezpieczeństwa, bo najgłupsze, co może być, to ryzykanctwo, to wystawianie się na odstrzał, tak krótko mówiąc, nie? Dobra, <clears throat> witaj nieznajomy, zaraz będziemy się żegnać, dopiero co się przywitaliśmy. No dobrze, zobaczymy, tak szczegółowiej, wniknijmy w tę energię. Co jest tym rzepem, który się do tego twojego psiego ogonka przykleił? Co jest tym rzepem, tym wrzodem na dół?
Dziesiątka kielichów, no patrz. A, to może być ktoś z rodziny tym, tym rzepem na ogonie. Widzisz. Na obrazku to tak jak w tych albumach, tak ładnie. Tu się kochają, ona z nim. W oddali jakiś przodek, <clears throat> ale nie górniczy, tylko na fotelu siedzący jakiś tam dziad, pradziad, pra, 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 pradziad. Na drugim planie bawiące się dzieci, bo tu mamy takie trzy jakby plany pokazane. <clears throat> A ja tu się pytam, kto się przyczepił jak rzep do psiego ogona, a tu mamy takie wniknięcie w siebie energii najprawdopodobniej rodzinnych, albo przynajmniej no, coś powiązanego z waszymi y, emocjami, nie? I to są takie sprawy jakieś, hmm, trudno powiedzieć, no, <clears throat> związane po prostu z y, dalszymi decyzjami. Co z rodziną, jaki kierunek, może dzieci, może wnuki, może ziemia, bo tu mamy w dziesiątce kielichów, wiecie, czasem to są nawet losy całej ziemi, nie? Rodziny, terytorium, ojczyzny. Ktoś się przyczepił jak rzep do psiego ogona i teraz tym rzepem jest albo, albo rodzina, albo po prostu tym rzepem może być coś, co narusza integralność właśnie tych granic. Tak, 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 bo dziesiątka kielichów to jest w obrębie jak, jakiejś rodziny, przy czym jest ta dyskusyjna właśnie energia, na ile ta rodzina jest pełna, na ile nie. Tu akurat mamy pokazaną dojrzałość, bo jest karta w pozycji prostej, ale jednocześnie jest to odpowiedź na pytanie, co jest tym rzepem, co się odczepić nie chce. No, mogą być to twoje namolne dzieci, może to być brak dojrzałości emocjonalnej któregoś z partnerów, może właśnie się coś wlec, jakaś historia rodzinna z dawien dawna, wewnętrznego dziecka, dorosłego rodzica. Gdzieś tu może być taki niespokojny sen bądź niespokojny dom. A nawet jak dom jest spokojny, to jest powiedziane, on jest spokojny, ale uważaj, bo mamy odwróconą dziewiątkę buław, to znaczy, że czas radości w dziesiątce nie trwa wiecznie. Póki jest ta tęcza, to jest. Na pewno trzeba postawić na takie energie, mm, energie porządkujące, moim zdaniem.
Kto jest przyjacielem, a kto nie. I kogo dłużej nie mogę zadawalać. Na wielu tutaj poziomach. Tu akurat są poziomy emocjonalne, ale to i tak te rozgrywki mogą się toczyć w różnych naprawdę kierunkach, niekoniecznie rodzinnych. Więc tutaj tym, ten, tym, tym, ten, ten rzep, on jest też pokazany w dziesiątce, a dziesiątka mówi, znaj swoje granice, nie? I, i ty, człowieku, znaj swoje granice, bo to jest pewien zenit jakichś emocjonalnych możliwości, ile się da emocjonalnie wytrzymać. Dziesiątki często oznaczają wzloty i upadki, bo wszystko może się wydawać zwycięstwem, a za chwilę można też stracić, bo to po prostu zależy od tych okoliczności. Dziewiątka była w odwrocie. Ten rzep to są okoliczności, nie? Również tutaj zarysowane. Więc mamy tutaj do czynienia z takim jakby potłuczeniem, jakby się naczynia jakieś potłukły, z takim próbą złamania człowieka. Próbą złamania człowieka, a ty masz pozostać na swoim miejscu, bo masz odkryć, że ty tak naprawdę, kurczę, ty masz dużo jeszcze siły i wytrwałości, więcej niż przypuszczałeś. A ta dziesiątka, no to tak trochę jakby pogrywała z tobą, nie? Że to już jest jakiś koniec. I tym ten rzep to jest taki pokazany, a może rzeczywiście taka więź, takie wczepienie się, jak te dwa rzepy, taka... Nie wiem, czy to w tym przypadku jest miłość, jeśli to jest niewygodne. To chyba wtedy i bardziej coś takiego toksycznego relacyjnie, nie? Bo jak się ma tutaj miłość i stabilność do, do tego rzepa, który, który, który jest przeszkodą tak naprawdę, bo my chcemy się tego pozbyć. A może właśnie nie chcemy się pozbyć, bo, bo mówimy tak, najważniejsza jest spójność rodziny. Niby tak, ale może tu jest jakiś taki powód, który powoduje, że, że wcale tak nie jest, że to się może tylko wydawać, skoro jest to tym rzepem. Rzepem. Ja mam wrażenie, że w ogóle coś się przyczepiło i to jest taki niewdzięcznik, niewdzięcznik. A tu trzeba słuchać jakichś rozkazów. Hm, ciekawe. Dobra, rozwiązanie, jakie może przyjść w tej sytuacji, tego pozbycia się tego rzepu oczywiście. A, jakaś blokada jest na poziomie materii, a z denarów w odwrocie.
Hmm. Zapła- zapła- zapłacić tutaj trzeba dość słono, żeby mieć też jakiś święty spokój, może nas to sporo kosztować. Blokada jest tutaj, jeśli chodzi o rozwiązanie, z tego wynika, że jest tu coś tru- trudnego i materialnego, bo pokazuje się taka wartość właśnie materia kontra duch, czyli mamy tu energię przeciwko duchowi, a bardziej właśnie taką nastawioną na to, co materialne, żeby nie powiedzieć wprost pieniężne bądź cielesne, fizyczne, jakkolwiek. Ale to jest duża zapłata w sensie właśnie takiego, jak to się mówi, za chwilę przyjemności trzeba słono zapłacić. O, coś, coś w tym stylu. I co jest tutaj tym rozwiązaniem? De facto to rzeczywiście tu może być rozwiązanie ostateczne, faktycznie, bo karta się odwraca, karta początku. Ale jest to trudne. Trudne i czasochłonne też, tak bym powiedziała, że to też będzie wymagało jakiegoś dłuższego czasu, bo tego się nie da rozwiązać tak na, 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 na pstryknięcie palców, wiecie. To jest jednak energetyka, która tutaj jest takim właśnie serią wzlotów i upadków i może rozwiązaniem jest y, zmiana, zmiana. Szukanie sobie jakichś nowych miejsc, perspektyw, pracy, może relacji. To wszystko zależy, jaką macie sytuację wyjściową, bo jak macie bardzo dobre relacje, to zapewne też i nie o to chodzi, nie? Ale as denarów tutaj w odwrocie jest taką propozycją większej elastyczności w sprawach materii. No wprost jest tu pokazana ta złotówka w sprawach materii. Żeby się tak nie trzymać jakiejś jednej opcji. Dywersyfikacja majątku. Rozwiązaniem problemu jest to, żeby nie dać się jakimś nadużyciom i samemu też nie nadużywać, czyli wykreślić tutaj chęć osiągania sukcesu za wszelką cenę, bo ta cena może być zbyt wysoka.
Tu próbujemy się zabezpieczać, próbujemy gromadzić, ale skutek, powiem Wam, jest dokładnie odwrotny od zamierzenia, więc tutaj jakbyśmy nie potrafili dokonywać właściwych wyborów, zwłaszcza jeśli chodzi o te kwestie materialne, więc może czasem właśnie lepiej jeszcze poczekać, bo właśnie ta materia w odwrocie w, w, w asie denarów, tak zwanej jedynce, pokazuje, że nie załamujmy się, tak? Że jakiś efekt działań naszych też może nastąpić, tylko w czasie takim odroczonym, bo to jest taka odroczona gratyfikacja. To, co wpływa negatywnie na rodzinę na przykład, to jest taka energia, która idzie w dwóch kierunkach. Albo skąpstwa, albo rozrzutności, albo po prostu takiej zaborczości. Zaborczości. Tu się czasem tak traktuje ludzi jak swoją własność. Nikt tu nie jest niczyją własnością. A może to jest właśnie też taki komunikat, bo ten rzep jak, przyczepił się jak rzep do psiego ogona, a tu musi iść jasny komunikat, tak? Ja nie jestem twoją własnością. Ja nie jestem twoją własnością. Zajmij się swoim życiem, miej jakieś hobby, idź na łono natury, za- zabierz się za jakąś robotę, bo nudzi ci się i z tego lenistwa już po prostu nie wiesz, co masz robić, tak sobie przywłaszczasz ludzi. Bo to czasami jest takie też przywłaszczenie tego, co nie jest twoje, nie? Więc tak, rozwiązanie problemu ma być jak najdalej od takich kwestii nadużyć pozycji materialnej. I to idzie w dwóch kierunkach. Zaborczości to jest pierwszy kierunek, a drugi to taka energia, yy, kiedy nie czuje się ktoś bezpiecznie, to wtedy przyczepia się jak ten rzep do psiego ogona, żeby tak wysysać energię z kogoś. Również może być ta energia finansowa. No więc takie tutaj rzeczy są pokazane. Piszcie, dla kogo to jest, czy, czyim jesteście sługą. Może nie jesteście, ale ktoś chciałby, żebyście byli sługami. Kto najbardziej chce, żebyście służyli i byli sługami?
Odwrócony kapłan! Nawet trudno ustalić jego tożsamość, tak jest ciemno. Odwrócony kapłan. Czyli co? Mamy tutaj energię systemu. System tworzący niewolników. No, żeby tak wycisnąć. Jest tu też energia byka, jest tu energia męża, patriarchatu, takich struktur konserwatywnych i fanatycznych, takie dewocjonalia, takie energie dobrze znane, przez niektórych nawet bardzo lubiane, ale kapłan w odwrocie mówi o tym, że totalnie tutaj legły w gruzach jakieś wartości moralne samych tych właśnie kapłanów. I odwrócony kapłan chce, żebyś mu służył, a odwrócony kapłan, no to jest taka energia demoniczna, to zresztą widać w tej ciemności, nie? Niby jest to światełko w tunelu, ale to dlatego, że tak naprawdę jesteś na drodze ku śmierci, a nie ku życiu. Ten rzep, który się przyczepił do psiego ogona, który tutaj może bazuje na jakichś też wartościach właśnie moralnych, rodzinnych, ale sam jest odwróconym kapłanem, czyli zupełnie to idzie w, w stronę <clears throat> bardzo taką fałszywą, nie? Kapłan w odwrocie to są te wszystkie hierarchie, to są te systemy narzucające coś człowiekowi i chcą, żebyś służył, był tym niewolnikiem. No kasta kapłanów i kasta niewolników, no dość proste to się wydaje. Więc mamy tutaj pokazaną tę przestrzeń właśnie, że tych kapłanów dookoła mamy wielu. Myślimy, że za tym stoi jakiś autorytet, jakieś powołanie, jakaś wiara, godność, honor, miłosierdzie. I nic bardziej mylnego. Nic bardziej mylnego. To jest papież w odwrocie też. To jest Watykan. To są energie autorytarne w ogóle. Autorytarne. Nie autorytet, tylko autorytarność, zaborczość. To jest przestroga. Strzeż się, mój drogi, moja droga, fałszywych przywódców, różnych ideologii, które usypiają twoje myślenie. To są ci, którzy są najwyżej na tych świecznikach. Masz być sceptyczny względem tych, którzy uważają się za tych papieży, którzy bombardują cię tu jakimiś swoimi, w cudzysłowie, religiami, ideologiami, No i ty też wiesz, zawsze tu jest taka energia dwubiegunówki, nie? Jak ja zaczynam tutaj wierzyć jakimś kapłanom, to zaczynam też i piętnować ludzi, którzy no, żyją inaczej, myślą inaczej, mają inne zasady. I wtedy wchodzę w rolę też tego odwróconego kapłana, bo chcę odebrać wolność temu drugiemu człowiekowi myślenia, mówienia, wygłaszania swoich opinii, bo każdy ma prawo wygłaszać swoje opinie, tak jak czuje, nie? Jest tu ta przestroga pokazana w całym takim właśnie ciągu skojarzeń systemowych i niewolniczych. Nie ma tu żadnych postaw altruistycznych. Przeciwnie, raczej jest taka energia, która mówi o tym, że prawdziwa wiara płynie z serca i z ducha, a odwróceni kapłani to są te różne ideologie, to jest też świat polityki, który właśnie coś tam sprzedaje swoim wyznawcom, bo niestety yy, ta ideologia to jest przykrywka dla kompleksów i dla ich hipokryzji. Wszystkiego dobrego życzę.